Cześć, ja jestem oczywiście Ługal i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy nad morzem, jak to pewnie już widzicie. Mamy do dyspozycji tą oto wielką łopatę i dzisiaj będziemy sobie tutaj właśnie na tej plaży kopać wielką dziurę, do której można się zmieścić. Dokładnie tak. A tak serio, cześć! Ja jestem Ługal i słuchajcie, dzisiaj nagrywamy po raz drugi już film. Jego poprzednią wersję nagrywałem jakieś 2 lata temu, więc trochę już minęło. I właśnie dzisiaj mam zamiar tutaj znowu wykopać drugą dziurę, ponieważ tamten film, który poprzednio nagrałem, wam się mega, mega spodobał. Tak więc dzisiaj jesteśmy znowu na plaży, znowu mamy do dyspozycji łopatę i znowu będziemy kopać. Okej, tak widzicie sobie, to jest nasze właśnie miejsce, czyli tutaj jest początek mojego planu, tam jest po prostu koniec i to jest to miejsce, w którym muszę się zmieścić. Tak więc co, ja już teraz nie przedłużam, włączam sobie aparat timelapse'a i zaczynamy z kopania naszej dziury numer 2. Tak więc zaczynamy, słuchajcie. Jesteśmy po dobrych 5 godzinach, może nawet więcej, kopania tutaj, właśnie na plaży. I teraz tak, nasza dziura jest właśnie tutaj. Prezentuje się ona bardzo głęboko. Okej, w tym roku trochę podeszłem do tego inaczej, ponieważ tak, tu mamy schodek jeszcze, taki schodek sobie zrobiłem, żebym mógł w razie czego sobie tutaj po prostu wyjść w najprostszym sposobie. Teraz tak, myślę, że wzięcie dziś w tym roku mniejszego szpadla, czy jakiejś saperki, było naprawdę dobrym pomysłem, ponieważ jest ona mniejsza i po prostu łatwiej się kopie. Po drugie, mam wrażenie, że dziura jest głębsza, bo chyba poprzednio robiłem gdzieś bliżej morza, dlatego też by była szybciej woda w niej. A tutaj właśnie wody jeszcze nie ma. W sensie już się to powoli dokopuję, ale to jest taki etap takiego bardzo, bardzo, bardzo mokrego piasku, więc fajnie.
No, ale dziura tak, nie wiem, sięga mi może do końca klatki piersiowej, coś w tym stylu. To chyba tyle. <laughs> Mam tutaj oczywiście dużą górę piachu. Tutaj również dużą górę piachu mam. No i cóż, to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o aktualny stan dziury. No trochę się zmęczyłem, nie powiem, trochę się zmęczyłem. Ale tak, no, dziura się powoli kopie, jeszcze czeka mnie kilka godzin pracy, więc lecę z koksem, bo trzeba to w końcu wykopać. Okej, mam jeszcze jeden pomysł, nie wiem co wy na to, ale w poprzednim roku, znaczy 2 lata temu, bardzo spodobali wam się tam ludzie, którzy tam chodzą sobie ciągle, bo tam generalnie jest przejście publiczne na plażę. Więc dlatego właśnie teraz sobie przestawię ten mój statyw gdzieś mniej więcej może tutaj i po prostu nastawię go tak, żebyście widzieli mnie zarówno z ludźmi, którzy są po prostu gdzieś sobie chodzą. Tak myślę, że zrobimy, będzie najlepiej. Więc ja też właśnie to przestawiam, ten statyw, to są jakieś moje ubrania, się tym nie przejmujcie totalnie, bo to nie bierze udziału w odcinku. To tak, zaraz go tutaj wyważę. I nastawiam wam tak, żeby nic nie widzieć wszystko. Od mnie przez jakichś randomowych ludzi, którzy sobie po prostu chodzą po plaży. Bo to jest, pamiętajcie o tym, że to jest publiczna plaża, tutaj wszyscy sobie mogą chodzić, a ja sobie tutaj tylko robię <laughs> jakieś filmiki na YouTube'a. Okej, myślę, że właśnie taki kadr będzie kilka razy lepszy od tego, co było poprzednio. A ja zabieram się za dalsze działanie nad dziurą. No i oczywiście pamiętajcie to o czapkach, bo to jest bardzo ważne. Mam akurat taką hawajską czapeczkę. No i cóż, lecimy z koksem. Ała! To bolało strasznie. Kurde. Okej, słuchajcie, powiem jeszcze jeden fajny pomysł. A mianowicie, chyba teraz pójdę po GoPro. Założę sobie to na głowę. I będziemy mieli po prostu drugi kadr. Myślę, że to będzie fajne rozwiązanie. Pana na to, że tutaj praktycznie nic nie widzicie. Dobra, robimy to. Okej, słuchajcie, jak widzicie, już mam GoPro. Właśnie teraz macie z niego kadr na was, tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie. No i cóż, lecimy naszą dziurą kopać właśnie dalej. Naszą dziurę. Dobra, tam mamy, słuchajcie, tam mamy łopatę, jak widzicie. Tam mamy łopatę, nawet już się tam jakaś woda zbiera. A to na razie nieważne. Muszę się dostać tam na dół. To się może powiedzieć jak, bo nie mam dlatego pojęcia. Tutaj nie wiem, jakieś 2 metry może 1,80 m, coś w tym stylu. A tam jest łopata i jeszcze zaraz się nabije jeszcze na jajka i będzie jajecznica na plaży. A tego chyba nie chcemy. Dlatego też <laughs> nie wiem, co mam zrobić, słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić na serio.
Dobra, myślę, że możemy tam skoczyć. Znaczy, tutaj po tym schodku. Tylko nie wiem, jaka jest wytrzymałość tego schodka, to jest problem dość duży. Więc dobra, zróbmy tak. Ja sobie tutaj ukucnę, tak. Taki słowiański przykuc sobie zrobię. Teraz jedną nogą sobie tutaj zejdę. Opa, dobra. I teraz już prosta droga do naszej łopaty. O, tylko tutaj piasek się sypie strasznie, kurde. Nie wiem, co tutaj piasek sypał. Teraz tak, tak, tak i tak. O, ale woda jest zimna. O kurde, jaka woda jest zimna. Dobra, siema, ja już tutaj jestem, siema. To ja. I teraz myślę, zaraz, w ogóle tam widać mnie, widać, dobra. W takim razie teraz myślę, że możemy się zabrać już za kopanie naszej dziury, tutaj, która właśnie tutaj jest. Więc tak. Mamy tutaj naszą łopatę. I patrzcie na to. Dobra, mamy tutaj tak, tak, tak i tak. No bo tutaj najgorsze jest to, że tu jest tak mało miejsca przez to. I jak tutaj robię tą łopatą, to mi jest bardzo trudno tutaj przejść, ale jakoś sobie damy radę. No i właśnie, jeszcze jedna rzecz. Nie mam rękawiczek żadnych, jak widzicie. A moje ręce nie leżą na twarzy, się boję o to, że będą miał odciski. No cóż, czegoś się nie robi dla widzów. Dla was, drodzy widzowie, więc ja już lecę, słuchajcie, właśnie z naszym kopaniem naszej dziury. Dobra, bo za dużo gadam, już mam tą głowę, się rozgadałem. Więc teraz tak, lecimy. Sobie to śniegi burzymy i je wykopujemy do góry. No, wyłaźcie stąd, wyłaźcie.
Słuchajcie, właśnie skończyliśmy kopanie naszej dziury. Myślę, że jest ona fajnej, fajnej wielkości. Tak, tam na dole jest już woda. On trochę ściemnię ten obraz, jeszcze oczywiście mogę to spokojnie sobie zobaczyć, albo rozjaśnię. O, tam na dole jest woda. Tak więc się dokopaliśmy do wody. I szczerze mówiąc myślę, że nie ma sensu już tutaj więcej kopać tam pod wodą, bo po prostu i tak jak ten muł się tam wtedy zagnieżdża, jest jeszcze trudniej. Więc tak, więc mamy to. Mamy też oczywiście takie dwie wielkie kubki, które były właśnie z tej dziury wykopane. I myślę, że dziura jest tak, myślę, spokojnie nawet do dwóch razy szersza, albo po prostu łącznie z wszystkimi takimi po prostu tutaj przestrzeniami jest nawet, myślę, dwa razy większa od poprzedniej, chociaż nie jestem pewien. Jakbyście chcieli takich filmów więcej w przyszłych latach, to oczywiście piszcie to w komentarzu na dole. Ja wtedy się was posłucham i zrobię po prostu taki film w przyszłym roku, może dwa lata, zobaczymy po prostu, kiedy będę nad morzem. Okej, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału, wiem, że jestem w innej koszulce, ale to już kilka dni minęło, od <laughs> kiedy nagrałem tę dziurę. Jeżeli widzicie więcej takich filmów właśnie z plażą, z dziurami i tak dalej, to dawajcie znać, ja chętnie to w przyszłym roku również nagram, bo dzisiaj właśnie wyjeżdżam z tego miejsca, w którym jestem, nad morzem. No i cóż, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach. Cześć!